Eloszka, z tej strony Moglo, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj pierwszy odcinek z nowej serii tutaj, w zależności od tego, jak będzie tutaj popularna, z omówienia kart Pochód Króla Lisha. Zaczynamy tutaj od nowej klasy kart, Wybuch Zwłok, Detonuj Trupa, czyli te, czyli no wiecie, mm, mm, czyli te jednostki, które zginęły. Aby zadać jeden punkt obrażeń wszystkim stronnikom, powtórz, jeśli któryś przeżyje. Takie A O E znane. A takie cztery z minusem na dziesięć, na dziesięć, bo tutaj nie wiadomo tutaj, jak to tam będzie z trupami, a taka marnowanie trupa na jedną obszarówkę to takie, mm, takie średnie dość. Więc taka ocena, ale nie zdziwię się, jeżeli będzie grana przynajmniej jedna sztuka, jeżeli będzie wręcz tego nadmiar. Następna karta. Furia Żmii z mrozu. Zadaj pięć punktów obrażeń, zamroź wszystkich wrogich stronników, przyzwij żmija, pięć, żmija mrozu pięć pięć. Takie Ultimate Infestation za dziesięć na Wildzie, która też ma dużo efektów w jednej karcie. W jednej sztuce na pewno pogra. osiem na dziesięć, ale znając życie i nasze standardy hearthstone'owe, to pewnie będzie mniejsze, ale na pewno będzie grane i testowane. Dobra karta w sumie. No nawet bardzo bym powiedział dobra, zaryzykowałbym stwierdzenie. Cmentarz rozruba. Przyzwij dwa zombie jeden jeden z odrodzeniem. Tylko do trupów, bo żeby generować, a tak poza tym to praktycznie gunwo samo. Ta karta to jest bardzo gunwo. No chyba że jakieś agro powstanie, ale gdyby to chociaż generowało trzy jednostki, no. No, no. No to jest gunwo, no. No gunwo. trzy na dziesięć, a z dopiskiem może gdzieś jeden na może gdzieś pogra to. Dalej. Słoneczna Studia. Ta karta dostała się za darmo każdy tutaj, kto się zalogował ostatnio. Zapełnij twoją rękę losowymi zaklęciami. Kosztują jeden mniej, kosztuje jeden mniej, czyli ta karta, żeby nie było. Za każdą pozostałą kartę w twojej ręce. Czyli taki uniwersalny draw, ale tylko do jej hand, do hand decku. Do handlocka, czyli, czyli karta, która zapełnia się dużą ilością i macie benefity za to. Na Wildzie na pewno będzie to grane w stu procentach na Warlocka. Na sto procent będzie to grane na Wildzie. To jest wręcz murowany faworyt.
Bo tutaj macie taką kartę, która dobiera cztery karty i, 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 i dotrzymuje się maksymalną liczbę do dwunastu. Tu będzie gra na pewno. No i ewentualnie, i ewentualnie Paladyna w Holy Paladynie. siedem na dziesięć. To na pewno jedna będzie grane, ale czas pokaże, bo póki co na razie nie widzę go zbytnio na laderze. I to dosłownie. Chociaż jako draw, z drugiej strony jako draw, jeżeli ma się osiem czy dziewięć kart, taki draw za dwa, za jeden, nie byłby też głupi. No i ostatnia karta w tym odcinku, niezłomny. Koń taki jakiś nieumarły. Odrodzenie, okrzyk bojowy i agonia. Daje losowemu przyjaznemu nieumarłemu plus pięć pięć prowokację. Na Ładzie była podobna karta, tylko że tutaj nie, je, tylko że dawał jeden, cztery cztery, ale też prowokację. Ale i też chyba miała prowokację, ale mogę się mylić. Ungoro, jeśli dobrze pamiętam. Tylko że ta można szybko wyciszyć to praktycznie, więc tylko do nieumarłych deków, poza tym nikt inny nie będzie to grać. No i ewentualnie jeszcze oczywiście rzecz jasna w jednym deku, który nazywa się Death Knight. Hm. sześć na dziesięć według mnie. Bo to można zbyt łatwo wyciszyć. A co z tego, że tutaj będziesz miał dziesięć dziesięć jednostkę? Są chyba lepsze karty, które generują tak, takie value. No, no sorry. No ja sobie tego nie widzę. Nie widzę tej karty. No i to tyle, na tyle w dzisiejszym odcinku omówienia kart. Jeżeli będzie dużo lajków i tak dalej, zrobię drugi odcinek. I komentarze dajcie, co o tym sądzicie. Na razie żegnam, na razie.